Cześć, z tej strony Filip z FizjoPro. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać materiał dotyczący hiperlordozy lędźwiowej, czyli ustawienia w przodopochyleniu miednicy, gdzie ten brzuch z przodu nam się wydyma, a z tyłu nasz odcinek lędźwiowy właśnie jest w tej głębokiej, pogłębionej lordozie. Tutaj dochodzi do dysbalansu mięśniowego, o którym za chwilę sobie porozmawiamy. Natomiast przedtem chciałem Wam pokazać ewentualny test w warunkach domowych, który możecie sobie wykonać, aby sprawdzić, czy Wy, czy też Wasi członkowie rodziny mają jakiś problem z tą hiperlordozą. Wystarczy, że położycie się na jakiejś twardej powierzchni, poprosicie kogoś, aby Wam pomógł w tym teście, ponieważ najlepiej, aby ktoś właśnie miał tutaj pewną ingerencję. O co w ogóle chodzi? Kładziecie się, tak jak mówiłem, swobodnie na ziemi, a osoba, która właśnie ma Wam pomóc, wkłada Wam rękę właśnie pod odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Jeżeli jej się to uda, to znaczy, że faktycznie już jakiś zalążek tej hiperlordozy lędźwiowej możecie mieć. Natomiast jeżeli ona włoży Wam dwie ręce, no to już absolutnie macie jakiś tutaj problem. Oczywiście jest to test w warunkach domowych, tu warto skonsultować się z fizjoterapeutą, czy faktycznie jest ten problem, czy też nie. Wracając do tego, co mówiłem na początku, w samej hiperlordozie lędźwiowej, w tej przodopochyleniu miednicy dochodzi do dysbalansu mięśniowego. Tutaj można powiedzieć, że jest taki element skrzyżny, czyli z przodu, jeżeli dochodzi do tej hiperlordozy, mocno nam się napinają, są mocno, bardzo silne mięśnie zginacze biodra, mięsień biodrowo-lędźwiowy, a także mięsień prosty uda. Tak samo dochodzi do takiego mocnego napięcia mięśnia prostownika grzbietu w odcinku lędźwiowym, a idąc dalej, coś, skoro jest coś silnego w naszym organizmie, no to coś musi być słabego, wyhamowanego. W tym przypadku bardzo często, a w zasadzie nagminnie, problemem są słabe mięśnie brzucha, a także słabe mięśnie pośladkowe. Pokażę Wam ćwiczenia, dzięki którym możecie sobie popracować nad tym. Niemniej pamiętajcie o tym, że sama praca nad tym przodopochyleniem miednicy, czy też właśnie tak jak mówiłem, hiperlordozą lędźwiową, to nie wszystko, jeżeli pracujemy z jakimiś wadami postawy. Tutaj warto zdecydowanie udać się do gabinetu fizjoterapeuty, aby sprawdzić się całkowicie, globalnie, ponieważ różne rzeczy wychodzą chociażby z ustawienia stóp, ustawienia kolan, a dalej to dopiero faktycznie idą biodra, plecy. Również pamiętajcie o tym, że mamy jeszcze ramiona, łopatki, szyja, wszystko tak naprawdę. Warto zobaczyć siebie globalnie. No i przede wszystkim dzieci, z którymi bardzo dużo się teraz pracuje właśnie pod kątem takiego mocnego przodopochylenia miednicy.
Także oglądajcie dalej i zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Myślę, że będą bardzo proste ćwiczenia, które mogą w fajny sposób pomóc Wam w takim właśnie podstawowym, basicowym temacie popracować nad tym, aby ta hiperlordoza lędźwiowa zaczęła troszeczkę nam się stabilizować i aby ten właśnie dysbalans mięśniowy powoli nam się normował. Także zapraszam do dalszego oglądania tego odcinka. Zacznijmy od mięśni nadmiernie napiętych. Będziemy tutaj sobie pracować w tym ćwiczeniu, które zaraz pokażę, nad mięśniem prostownikiem grzbietu, odcinek lędźwiowy. Aczkolwiek będzie to praca dość globalna w tym ćwiczeniu, ponieważ będziemy pracować nad całą taśmą tylną, od podeszwy, przez łydkę, przez grupę kulszową goleniową, idąc właśnie przez kręgosłup. W zasadzie jakbyśmy się uparli, to idziemy dalej przez potylicę, aż docierając do czoła, ale no takie ćwiczenie chciałbym Wam zaproponować, ponieważ uważam, że ono w żaden sposób Wam nie zaszkodzi, a nawet, tak jak mówię, tak, praca globalna jest jak najbardziej wskazana. Bardzo proste ćwiczenie, ustawiamy się w ten oto sposób, pracujemy tylko i wyłącznie na ten moment w stawach biodrowych, czyli pochylamy się powolutku do przodu i w momencie, kiedy czujemy już pierwszy jakiś opór, czy to będzie w mięśniach ud, czy w mięśniach łydek, powolutku zaczynamy zginać się również w kręgosłupie do tego momentu, aż w końcu będziemy mogli sobie ze spokojem poddychać, tak żeby to też nas nie bolało, żeby to nie był żaden problem natury właśnie takiej, że muszę jak najsilniej tutaj, jak najgłębiej, dopchnij mnie jeszcze tam z tyłu najlepiej. To są stare metody, których absolutnie się już nie używa, także musicie poczuć, że faktycznie jest ten pierwszy etap, ten efekt takiego lekkiego rozciągnięcia. Jeżeli on jest, to znaczy, że absolutnie kończycie sobie tutaj ten ruch i trzymacie sobie go. Trzymacie go sobie przez jakąś minutkę. W zasadzie minuta to mało. Myślę, że około 2 minut byłoby fajnie. Generalnie mięśnie adaptują się do rozciągnięcia mniej więcej po około 30 sekundach, więc to, że będziecie pracować 30 sekund, czy to minutę, będzie dawało Wam dosyć mały efekt. Myślę, że te faktycznie półtorej minutki, dwie byłoby bardzo fajnie utrzymać taką pozycję, pooddychać sobie swobodnie, a następnie wrócić do pozycji wyjściowej. Drugie ćwiczenie to będzie praca na mięśniach zginaczach bioder, czyli mięśniu biodrowo-lędźwiowym i mięśniu prostym uda. To ćwiczenie już pokazywałem na moim kanale, także mogę Was tam odesłać, ale zdecydowałem się, że jeżeli mamy tutaj omówić w tym materiale temat dotyczący hiperlordozy lędźwiowej, to stwierdziłem, że pokażę Wam tutaj wszystko. Może tutaj w jakimś może skrócie, tam w poprzednim filmie na pewno zobaczycie troszeczkę więcej informacji. Natomiast nie przedłużając, jak wygląda ćwiczenie? Pracujemy na prawych mięśniach zginaczach, zatem ustawiamy się w ten sposób, że lewa strona naszego ciała, lewa noga jest w kącie prostym zarówno w udzie, jak i w kolanie. Prawa Tutaj mamy tak naprawdę przez całą długość tułowia, a także uda proste, wyprostowane ciało. Podudzie jest w zgięciu 90 stopni i co powinniśmy zrobić? Bardzo prostą rzecz, ponieważ jeżeli dochodzi u nas, w naszym przypadku, do przodopochylenia miednicy, czyli takiego ruchu miednicy, to w tym ćwiczeniu będziemy pracować nad tym, żeby tą miednicę podwinąć, czyli zrobić tak zwane tyłopochylenie miednicy. Do pierwszego uczucia rozciągnięcia, żebyście poczuli rozciąganie właśnie z przedniej strony uda. Trzymacie sobie tak samo jak na poprzednim ćwiczeniu, półtorej minuty, dwie, żebyście poczuli właśnie to delikatne, to fajne, przyjemne rozciąganie. Nie robicie tego absolutnie siłowo, tylko do pierwszego uczucia rozciągnięcia. Może być taka sytuacja, że dla niektórych ten etap już będzie ok, już nie będziecie czuli właśnie tego rozciągania, bo dosyć fajnie sobie popracowaliście już na tych mięśniach. To będzie kwestia może tygodnia, może dwóch, może czterech, w zależności od tego, jak wasze tkanki się adaptują do takiego rozciągania i jak często wykonujecie to ćwiczenie. Natomiast jeżeli chcecie sobie troszeczkę powiększyć, popracować bardziej nad tymi mięśniami, wystarczy, że podłożycie czy ręcznik, czy właśnie jakiś wałek, cokolwiek, bądźcie kreatywni, jesteście w domu, pod wasz staw skokowy, żeby zgiąć po prostu bardziej, zwiększyć kąt w stawie kolanowym i robicie to samo. Robimy tyło pochylenie miednicy i tak samo trzymamy sobie, patrząc na przód, oddychamy sobie półtorej minuty, dwie. A jeżeli będzie to za łatwe, no to po prostu szukacie czegoś, dzięki któremu możecie jeszcze bardziej zgiąć sobie to kolano. I tak właśnie wygląda to ćwiczenie. Czas na wzmacnianie mięśni. Pierwszy mięsień pośladkowy wielki, ćwiczenie, które na pewno znacie, pokażę Wam je, ponieważ uważam, że jest jedno z lepszych. Zatem ustawiacie się w tej oto pozycji. Pamiętajcie o tym, żeby nie pogłębiać tej lordozy lędźwiowej, tylko trzymamy ten kręgosłup tak, jak powinien być, czyli trzymamy już mięśnie brzucha, pracujemy mięśniami brzucha, delikatnie możemy sobie wciągnąć pępek i wykonujemy ruch prostowania w stawie biodrowym. W ten oto sposób trzymamy sobie mniej więcej pozycję jakieś 5-10 sekund i potem powoli sobie opuszczamy. Pracujemy tak samo na jednej i na drugiej stronie. Myślę, że tych powtórzeń może być po 20 i będzie ok. Ostatnie ćwiczenie to wzmacnianie mięśni brzucha. Pokażę Wam pracę na mięśniu prostym brzucha i kilka takich składowych, które warto wiedzieć na temat prawidłowego wykonywania tego tak zwanych brzuszków, ponieważ są różne metody, różne techniki, szczególnie stare, których już absolutnie się nie wykonuje. Oczywiście kładziemy się na plecach, uginamy nogi. Najlepiej, żeby podeszwy były cały czas na ziemi i wykonujemy w zasadzie na początku zgięcie podbródka Przybliżenie podbródka do mostka. A następnie podnosimy brzuch mniej więcej do takiej wysokości, tak żebyście czuli, że faktycznie pracujecie sobie tym brzuchem. Trzymacie sobie nawet te dobre 5 sekund i powoli sobie opuszczacie i dopiero wtedy puszczacie podbródek. Co jest ważne, co mogę Wam powiedzieć, żebyście na pewno tego nie robili. Nie podnoście stóp, jeżeli robicie sobie brzuszki, nie podnoście w ten oto sposób stóp, bo jeżeli podnosicie stopy, zgięcie grzbietowe powoduje to, że od razu aktywujecie sobie mięśnie zginacze bioder, a tego absolutnie nie chcemy. Chcemy pracować mięśniami brzucha, a nie zginaczami bioder. Także to jest bardzo ważne, żeby nikt Wam nie trzymał tych stóp, nie wkładajcie nóg pod jakieś drabinki, cokolwiek, absolutnie nie. One muszą stać nieruchomo. Nawet jeżeli chcecie mocno wyizolować pracę mięśni brzucha i być pewnym, że nie będziecie angażować mięśni bioder, zginaczy bioder, to podczas ruchu wciśnijcie sobie pięty, bądź lepiej całe stopy w ziemię. I wtedy na pewno wiecie, że absolutnie wyłączyliście sobie pracę zginaczy, ponieważ aktywujecie w tym momencie mięśnie pośladkowe, więc możecie zrobić w zasadzie dwa w jednym, tak? Wzmacnianie pośladki, wzmacniacie brzuch, a wyłączacie na pewno zginacze bioder, ponieważ cały czas wciskacie stopy w ziemię, a to powoduje to, że aktywują się mięśnie pośladkowe. Jest jeszcze jedno ćwiczenie, które chciałem Wam pokazać. W zasadzie jego pozycja wyjściowa wygląda tak samo, jakbyście testowali, tak jak pokazywałem na początku filmu, czy macie tą hiperlordozę lędźwiową, czy nie, czy warto udać się do fizjoterapeuty, żeby to stwierdzić na 100%, czy też nie. Czyli leżymy sobie po prostu śmiało, swobodnie na ziemi. I co robimy? Bardzo prostą rzecz, tak samo jak podczas rozciągania w zasadzie mięśni zginaczy bioder, czyli dochodzi do tyłu pochylenia miednicy. Wykonujemy go w ten oto sposób, tak żeby nasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa przykleił się do leżanki czy tam do maty i utrzymujemy taką pozycję z 10 sekund. Po tych 10 sekundach po prostu sobie normalnie puszczamy i wykonujemy kolejny taki ruch, tyłu pochylenie miednicy, mając swobodnie sobie ręce na ziemi. I tak samo jak przy zarówno pracy na mięśniach pośladkowych wielkich, jak i na mięśniach brzucha, powtórzeń około 20 i myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Tak właśnie wyglądała taka podstawowa praca nad zniesieniem tej hiperlordozy lędźwiowej. Oczywiście jest to proces długotrwały i warto pracować nad tym systematycznie. Ja zawsze uważam, że ten raz dziennie, wieczorem czy też rano, w zależności od tego, jakie mamy możliwości, warto sobie popracować. Jeżeli byście sobie to złożyli, te wszystkie ćwiczenia w kupę, to myślę, że w ciągu 15 minut ze spokojem byście się wyrobili z tym, a myślę, że każdy mimo wszystko te 15 minut zawsze sobie znajdzie, żeby troszkę popracować nad sobą, nad swoim zdrowiem i też nad estetyką może tego wszystkiego, bo co by nie patrzeć, takie mocne przodopochylenie miednicy, które nie jest leczone przez pierwsze lata, lata nastoletności naszej, kiedy ten kręgosłup jest jeszcze możliwy do fajnego uformowania, No myślę, że może być już, myślę, że jest wartościowy, bo w chwili, kiedy mamy już 25 lat, czy nawet więcej, no absolutnie te zmiany w kręgosłupie będą bardzo małe, wręcz nawet znikome i praca tutaj nad takimi rzeczami jest dosyć mało efektywna. Także jeżeli macie czy wasze pociechy, czy kogoś w rodzinie, u którego widzicie, że coś tam chyba jest nie tak, to możecie sobie zobaczyć, zrobić ten test, który Wam pokazywałem odnośnie włożenia rąk pod właśnie odcinek lędźwiowy. No ale przede wszystkim tak czy inaczej zachęcam do tego, abyście się udali do dobrego fizjoterapeuty, który potrafi sprawdzić Was pod tym kątem, czy tutaj jest jakiś problem, czy to może generować jakieś przyszłe problemy, a na pewno może. A także czy są jakieś inne problemy z inną częścią naszego układu ruchu, bo jesteśmy jednym wielkim organizmem, który działa cało i na pewno każdy element jest warty, aby go sprawdzić. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i będziecie dalej mnie oglądać. Będę starał się Wam wprowadzać kolejne fajne, praktyczne przede wszystkim filmy na moim kanale. Obserwujcie mnie i do zobaczenia.